Ja po torach, po torach, po szynach, w zamieć, w noc, w śniegu biel. Dobrze iść w imię Ojca i Syna. Lekko iść, kiedy znam drogi cel. Ja po torach, że zima to nic. Śnieg topnieje na twarzy. Zamieć wyje jak krzyk i nie ma już marzeń. Ja po torach w kurtce niechybnej, plecak ciężki od myśli nieprostych. Niech mnie tutaj rozwieje, rozsypie, kiedy wszystkie spaliły się mosty. Ja po torach zamieć mnie niesie, po torach pod wiatr w śniegu pył. W kurtce niechybnej jest kieszeń, w kieszeni nóż fiński do żył. Ja po torach, po torach, o tak, drogę znam, dobrze wiem, że to tędy. Oznaczony wyraźnie mój szlak, przenajbielszym odcieniem obłędu.
Ja po torach jednostajnie stukotny zdarłem buty od długiej wędrówki. Stary dróżnik, jak Pan Bóg samotny, los ogrzeje mi łykiem z piersiówki. Warto iść, kiedy znam drogi i cel. Krzyk, biel. Czarodziejski świat, zasłonięty chmurą, ale na nim wciąż małe podwórko. Zobacz, właśnie w piłkę grają. Na boisku tuż za kioskiem. Tomek mierzy prosto w bramę, trafia w okno Nowakowskiej. Potem się tłumaczy głosem pełnym trwogi, że chciał przecież dobrze, lecz mu trochę zeszła z nogi. Darowana psu kanapka i chłopięcej pokaz siły na zrywanych jabłek czapka, które dojrzeć nie zdążyły w chowanego trzy jak wakacje to od rana. Mama trochę była zła, bo znów zdarte są kolana. Nie spałem po nocach, bo spać nie dawała miłość, co warkocze i kokardki miała. Długo się broniłem, przecież byłem twardy, ona to zmieniła i jej dwie kokardy nieprzespane noce. I do dzisiaj mięknę, gdy wspomnę jej oczy, tak diabelsko przecież piękne.
Dziadek, który zbierał szmaty, wariat, ubaw był po łokcie, opowiadał, że przed laty wyrywali mu paznokcie, albo pani ta z piekarni czasem dała bochen chleba. Zajadała się dzieciarnia takim chlebem prosto z nieba. Gdy generał czołgi słał, ręka w łokciu się zginała. Nie wiem, czego od nas chciał, ale wiem, że dostał wała. Tomek strzela nad poprzeczką, bardzo mocno, rany boskie. Znów mu z nogi zeszło.